Witajcie, kochani. Instytut Przebudzenia powstał z myślą o Was. W dzisiejszej sesji oddechowej opowiem Wam, w jaki sposób uczucie wdzięczności może zmienić nasze życie. Chwila wdzięczności zmienia całe Twoje podejście do życia, powiedział Bruce Wilkinson. Może nie jesteś teraz tam, gdzie pragniesz być, ale możesz spojrzeć w przeszłość i być wdzięcznym za to, że nie jesteś tam, gdzie byłeś kiedyś, powiedział Joel Osteen. Wiele lat temu moje życie wyglądało zupełnie inaczej. Znałam słowo wdzięczność od zawsze, lecz nie wiedziałam, jak go używać. W pewnym momencie mojego życia zdałam sobie sprawę, jaką moc sprawczą ono posiada. Gdy użyjemy go w sposób prawidłowy, może ono uczynić cuda w naszym życiu. Słowa to dźwięk, wibracja, dzięki czemu nasza podświadomość ma możliwość wyrażania się tak, aby to, co czujemy, miało oddźwięk ze światem zewnętrznym. Japoński badacz Masaru Emoto odkrył, że woda reaguje na nasze myśli i słowa, a także potrafi je odzwierciedlać. W zależności od tego, jakie słowa wysyłano w kierunku wody, jej kryształki po zamrożeniu ukształtowały się w zupełnie różne formy. Woda jest nośnikiem informacji, a ciało ludzkie w 70% składa się przecież z wody. Z badań Masaru wynikało, że woda, która otrzymała pozytywne słowa wdzięczności, ukształtowała się w przepiękne struktury, jak na przykład sześcioramienne gwiazdy śnieżne. Natomiast woda, do której były kierowane brzydkie słowa, nie miała już tej struktury. Tworzyła brzydkie, bliżej nieokreślone kształty. Rośliny, do których kierujemy słowa podziwu, wdzięczności, także pięknie rosną, a te, które po prostu podlewamy od czasu do czasu, nie odwdzięczają się nam już swoim pięknem. Jeden z policjantów badał roślinę wariografem. Próbował ją podpalić. Wyraźnie było widać reakcję rośliny na ten okrutny czyn. Kurczyła się ona pod wpływem ognia, rozluźniała natomiast pod wpływem pozytywnym względem niej zachowań.
Metoda początkowo wysyłania wdzięczności do wszechświata może wydać się Wam bezsensowna, ale to nic, bo ona naprawdę działa. No bo jak dziękować za coś, czego jeszcze nie posiadamy? Zapytacie. Nawet jeśli jeszcze nie macie tego, za co jesteście wdzięczni, dziękujcie za to jeszcze mocniej, a wtedy to przyciągniecie. I to naprawdę w krótkim czasie. Postarajcie się dziękować za to, czego pragniecie w taki sposób, jakbyście to już posiadali. Posłuży Wam do tego wyobraźnia oraz zmysły. Spróbujcie używać do tego wszystkich zmysłów. Słuchu, smaku, węchu, dotyku. To właśnie jest to, o czym mówił Gregg Braden w książce Modlitwa. Wdzięczność przyciąga więcej tego, za co jesteśmy już wdzięczni. A teraz przedstawię Wam 3 fakty z mojego życia, które udowadniają, jak mocno przyciągamy to, za co jesteśmy wdzięczni ze szczerego serca. Zapraszam wszystkich do zabawy. Nieważne ile masz lat, jaki masz status społeczny. Dołącz do nas. To nic nie kosztuje, a można zyskać tak wiele. A oto moja historia. Wiele lat temu razem z mężem i z córeczką maleńką wyjechaliśmy do Kanady. Ja niestety nie miałam pozwolenia na pracę. Poza tym Oliwia była bardzo mała, więc potrzebowałam się nią opiekować. Mimo że nie mogłam zarabiać, odłożyłam w ciągu tego roku tyle, ile nie odłożyłam przez całe swoje życie, harując jak wół. Niektórzy powiedzą, jak to możliwe, a jednak 27 tysięcy euro wylądowało na moim koncie w ciągu tego roku. Na czysto. Zapytacie, jak to się stało? Co takiego zrobiłam? Przecież pieniądze nie spadają z nieba. A ja zawsze byłam uczciwa, więc ich nie ukradłam. A jednak, poniekąd można by to tak ująć. Pieniądze spadają z nieba, ale tylko wtedy, gdy my odczuwamy prawdziwą wdzięczność. Tego roku, lądując na lotnisku w Toronto, poczułam się bardzo bogata, mając naprawdę niewielką kwotę kilkuset euro na koncie.
Był to jeden z najpiękniejszych dni w moim życiu. 13 czerwiec 2013 roku zmienił całe moje życie na lepsze. Bogata w uczucie wdzięczności, razem z moją malutką córeczką Oliwcią spacerowałam wybrzeżem jednego z największych, najpiękniejszych jezior na ziemi. Byłam oczarowana jeziorem Ontario. Używając wszystkich zmysłów, jakimi zostałam obdarowana przy narodzinach, odczuwałam wdzięczność każdego dnia mojego pobytu w Toronto. Byłam zachwycona wszystkim, co mnie otaczało. Byłam wdzięczna za wzrok, dzięki któremu mogłam oglądać to piękne jezioro i łódki po nim pływające. Podziwiałam wszystkie rośliny rosnące w zasięgu moich rąk i wzroku. Byłam wdzięczna za zmysł dotyku, bo dzięki niemu mogłam je dotykać, a zmysł węchu sprawiał, że mogłam czuć zapach, jaki wydzielały kwiaty. Dzięki zmysłowi słuchu mogłam podziwiać śpiew ptaków każdego ranka, które witały mnie nad jeziorem. Wdzięczność za te cuda stworzenia wyciskały mi łzy z oczu, a ciepło otaczało całe moje serce i umysł. To wdzięczność spowodowała, że pieniądze spadły z nieba na moje konto. Podczas gdy ja nie spodziewałam się niczego, rozkoszując się wspaniałym uczuciem, podziwiając piękno wokół, przypływem finansów, zajął się wszechświat. To uczucie wdzięczności przyciągnęło niewyobrażalną do zarobienia kwotę. Naprawdę, nic nie robiąc. Ale to nie wszystko. Wtedy też znalazłam pracę swoich marzeń. Od tamtej chwili, po powrocie z Kanady do Irlandii, założyłam Instytut Przebudzenia oraz Body and Mind Transformation by Betty dla Irlandczyków. Pomagam ludziom na całym świecie zauważyć, że życie pomimo wszelkich trudności może przynosić radość i obfitować w niezwykłe wydarzenia. A chorzy ludzie po sesjach kwantowych zdrowieją, nie mając na to żadnego logicznego wytłumaczenia. Wszechświat lubi być anonimowy, a działa on przez nas. Kolejnym przykładem jest wdzięczność, którą odczuwałam za kwiaty. Jeden z klientów, chcąc dodatkowo odwdzięczyć się za moją pracę dla niego, przynosił mi kwiaty za każdym razem przed sesją terapeutyczną, którą dla niego przeprowadzałam.
Te kwiaty wzbudzały we mnie to samo uczucie wdzięczności, jakie odczuwałam podczas pobytu w Kanadzie. To spowodowało, że w kolejnych dniach byłam wręcz zasypywana kwiatami, które wypełniły wszystkie moje pomieszczenia w domu. Wszyscy klienci, mąż, dzieci, znajomi przynosili mi w tym okresie kwiaty. Pomyślałam wtedy, że muszę powstrzymać to uczucie wdzięczności, bo zaczęło mi brakować już flakonów, a dom zamienił się powoli w kwiaciarnię. Następny przykład to mój mąż. Po powrocie z Kanady rozpoczął pracę przy dociepleniach. Niestety, osoby, które go zatrudniały, nie były zbyt hojne. Dostawał naprawdę niskie wynagrodzenie za tak ciężko wykonywaną pracę. Nigdy nie zapomnę, jak pewnego dnia styrany po pracy powiedział, cytuję: „Może to i ciężka praca, kochanie, ale każdego dnia jestem wdzięczny, że mogę nauczyć się fachu i za to, że w ogóle mam pracę, dzięki której mogę utrzymać rodzinę. Teraz jest szefem bardzo dobrze prosperującej firmy budowlanej, zajmującej się dociepleniami w Irlandii. Firma nazywa się od naszych imion Tombet Building. Takich przykładów jest znacznie więcej, lecz nie będę już Was nimi zasypywać. Wdzięczność po prostu działa. Chodzi mi głównie o to, aby skromnie zwrócić Waszą uwagę na to uczucie, które może zapoczątkować w Waszym życiu to, o czym być może marzycie, a nie możecie tego osiągnąć, nawet jeśli bardzo się poświęcacie i staracie. Pragnę Wam zaproponować wyzwanie, które pomoże Wam osiągnąć wymarzony cel w życiu. Będę wysyłać post, pod którym Wy będziecie mogli wpisywać jedną rzecz lub dwie, za którą jesteście wdzięczni z głębi serca. Zobaczycie, jak mocno to zmieni wszystko w Waszym życiu. Zobaczycie, jak Wasze życie ulegnie zmianie, jeśli zrobicie to naprawdę dobrze. A teraz, jeśli chcecie, możecie przystąpić do sesji oddechowej połączonej z afirmacjami, które dla Was przygotowałam. Niech każdy dobierze odpowiednią afirmację do swojej sytuacji. Możecie także wykreować swoją. Jeśli jesteście gotowi, zapraszam na pokład, kochani.
Wybierzcie dla siebie dogodną pozycję. Usiądźcie lub połóżcie się wygodnie. A teraz weź głęboki, delikatny wdech i wydech. Wdech i wydech. Poczuj ten błogi stan, w którym Twoje ciało w pełni się relaksuje. Wdech i wydech. Wibracje, które będziesz odczuwał, to ciepły, delikatny dotyk kwantowy. Subtelne, delikatne odczucie będzie rozprzestrzeniać się po całym Twoim ciele, tworząc rzeczywiste wydarzenia w Twoim życiu, o jakim marzysz. Wdech i wydech. Można tego doznać w odpowiednich dla Ciebie partiach ciała. Wdech i wydech przeprowadza cudowną energię, dzięki której odczuwamy delikatny dotyk kwantowy. Umysł przy wdechu relaksuje się, przy wydechu ciało opuszczają blokady. Możesz skupiać się tylko na oddechu, a moje słowa będą miały oddźwięk w Twoim tu i teraz. Czy jesteś gotów? Zapraszam. Sesja wdzięczności. Dziękuję za życie. Jestem wdzięczny za moje zdrowe ciało. Wdech i wydech. Jestem wdzięczny za pozytywne myśli i uczucia. To one kreują moją rzeczywistość. Jestem wdzięczny za opiekuńczą moc energii stwórczej. To ona daje mi poczucie bezpieczeństwa i spokoju wewnętrznego. Dziękuję za wewnętrzny spokój. Wdech i wydech. Dziękuję za możliwość tworzenia. Dziękuję za promienie słońca muskające moje ciało w ciepły, lekki poranek.
Jestem wdzięczna za radość. Wdech i wydech. Jestem wdzięczna za cud istnienia. Dziękuję za dach nad głową. Jestem wdzięczna za każdy poranek przynoszący mi nowe, wspaniałe osiągnięcia. Wdech i wydech. Dziękuję za słońce i deszcz. Jestem wdzięczna za sprawne ciało, dzięki któremu mogę wykonywać wiele czynności każdego dnia. Wdech i wydech. Jestem wdzięczna za moich najbliższych. Jestem wdzięczna za zdrowie kochanych osób. Wdech i wydech. Jestem wdzięczna za miłość. Jestem wdzięczny za bogactwo i obfitość. Jestem wdzięczny za otaczające mnie piękno. Jestem wdzięczny za teraźniejszość, bo to przyciąga moją lepszą przyszłość. Jestem wdzięczny za oddech mojego dziecka, otulonego miłością wszechświata. Jestem wdzięczny za współpracę ciała i umysłu. Dziękuję za zdolność poruszania się. Dziękuję za sprawne ciało. Dziękuję za pozytywne zmiany zachodzące w moim życiu. Wdech i wydech. Jestem wdzięczna za własne poczucie bezpieczeństwa. Dziękuję za wewnętrzny spokój. Dziękuję za radość bycia w tu i teraz. Dziękuję za radość tworzenia.
Dziękuję za najwyższe szczęście. Dziękuję za wszystko, co mam. Nie narzekam, że coś muszę robić. Jestem wdzięczna, że mogę to robić. Jestem wdzięczna za to, że mogę współczuć, kochać, wybaczać. Jestem wdzięczna za pozytywne podejście do życia i ludzi, ponieważ wszystko jest częścią mnie. Wdech i wydech. Jestem wdzięczna za wolność myślenia i wypowiadania się. Jestem wdzięczna za wrażliwość, dzięki której rozumiem innych. Wdech i wydech. Jestem wdzięczna za wszystkie zmysły. Zmysł wzroku, bo mogę podziwiać otaczające mnie piękno. Zmysł słuchu, bo mogę słuchać śpiewu ptaków. Zmysł dotyku. Zmysł smaku, bo mogę rozkoszować się jedzeniem. Jestem wdzięczna za zmysł węchu, bo mogę czuć zapach łąk i kwiatów. Jestem wdzięczna za ludzi, którzy pracują dla mnie każdego dnia na stacjach, w sklepach, hotelach, bankach i innych instytucjach. Dziękuję im za to. Są tam dla mnie, a ja jestem tutaj dla nich. Rozkoszujcie się jeszcze chwilę tym uczuciem. Stan relaksu pogłębia działanie. Kiedy poczujesz, że jesteś już gotów, powoli możesz poruszać palcami u rąk, u nóg. Powoli możesz otwierać oczy, poruszyć się. Sprawdź wokół otaczające cię piękno. Zauważ światło, jakie pojawia się wokół ciebie. Zauważ, jak wszystko jest wyraźniejsze, wygląda inaczej, lepiej, piękniejsze jest.
Jeśli jesteś gotów, możesz zupełnie otworzyć oczy. A ja ze swojej strony życzę Wam cudownego tworzenia, kochani. Powtarzajcie te afirmacje każdego dnia przez minimum 21 dni. Możecie stworzyć własne afirmacje i dodawać je do tej sesji. A przyciągniecie do swojego życia to, czego naprawdę pragniecie. Życzę Wam powodzenia. Będzie mi bardzo miło, gdy dacie łapkę w górę. Możecie również subskrybować mój kanał, aby nie ominęły Was nowości. Pozdrawiam Was serdecznie. Powodzenia. Instytut Przebudzenia, Beata Rulak. Do usłyszenia, kochani.